Dzień dobry. Dzisiaj widziałem w telewizji transmisję z pogrzebu policjanta, którego zastrzelił jakiś bandzior. No, przepraszam, ale to bardzo smutna sprawa dla rodziny jego, ale ja nie wzruszyłem się, niestety. Niestety policja robi takie paskudne rzeczy na całym świecie zresztą i, i, i każda, ale, ale paskudne no po prostu. Policja jest takim obrońcą wyłącznie władzy, dzisiaj u nas wyłącznie, absolutnie. Nie zajmują się sprawami obywateli, tylko, tylko strażują, tam ochraniają kordony, robią wszędzie, gdzie tam władza jest i boi się narodu. Także ja się nie wzruszam. No, na przykład, w, kiedy siedziałem w kryminale na Białołęce, no to było takie nieładne powiedzenie, nie ukrywam, jak była karetka pogotowia, jak się słyszało, a naokoło więzienia było takie bloki, były dla strażników i ich rodzin. Oprócz tego były działki, które oni sobie pobudowali i to wszystko było, <laughs> powszechnie się mówiło, skradzionych pieniędzy. Skradzionych, mało tego, myśmy wtedy głodowali totalnie. Po prostu była zupa, woda, chudzi byliśmy wszyscy, dlatego że oni normalnie kradli. I dzisiaj też normalnie kradną. Nie mówię tylko policja, może nawet nie specjalnie policja, nawet pewnie nie. Pewnie dużo bardziej ci jacyś na wyższych tych grzędach rządowych, państwowych, administracyjnych. Ale w każdym razie wracam do tego, trudno się wzruszać nad formacją, która służy wyłącznie, ale wyłącznie, wyłącznie służy władzy. Władza ją y, dotuje, władza się podlizuje jej takimi właśnie manifestacjami, jak to, jak to straszne, że ten biedny człowiek został zastrzelony. No biedny, ale czy jeżeli umiera lekarz, czy jeżeli umiera, nie wiem, kolejarz, y, też na stanowisku, to co to nad każdym takie się egzekwie odprawia? No nie, to jest wyrachowanie, to jest... Jeżeli nie ufam policji, oczywiście i większość Polaków nie ufa policji, no to nie wiem, czy większość Polaków, nie, nie większość, ale pewnie jakaś tam połowa nie ufa władzy, która właśnie na potęgę kradnie. I teraz tu wrac-, wróćmy do tej naszej sytuacji tuż po, po tym, jak to mówią, że lewica się sprzedała, no może przesada, że, że to targowica, a, a że to tak jakby, jakby Jagiełło, wojska krzyżackie <laughs> Jagiełły poszły do, do Ulryka von Jungingena, prawda, przed, pod Grunwaldem przeszły na stronę Krzyżaków. No, Nie chcę takich, nie podobają mi się nawet te porównania, ale dlaczego mi się nie podobają? Dlatego, że nie podoba mi się w gruncie rzeczy, no tutaj jestem banalny, cała nasza ta taka sejmowa i opozycyjna, i rządowa wataha. Wataha, tak bym nazwał. Słuchajcie Państwo, jest taka udowodniona wieloma, wieloma takimi badaniami naukowymi kwestia, że najbardziej to żrą się zawsze w jakiejś partii, żrą się frakcje. Po prostu nieprzytomnie. Nie mogą sobie darować absolutnie niczego, śledzą co tam, która przeciw której powiedziała, odwróciła się, a krzesło zabrała, a dała krzesło, a nie dała samolotu, a dała samolot. Wyłącznie to jest ta taka y, sprawa, która dotyczy ich wewnętrznie. I dlatego cały nasz Sejm to jest też, oni się tylko zajmują sobą i tu powtarzam, powtarzam, nie lubię się powtarzać, a jeszcze bardziej nie lubię się powtarzać po jakich, co powtarzają, powtarzanie. Ale niestety to jest, to jest najbardziej prawidłowe określenie całej tej sytuacji. Oni się zajmują wyłącznie sobą. I teraz tak, to jest fatalne, co się stało. Naprawdę fatalne. No, Zandberg no, był, jest porządnym ciągle człowiekiem. No, yy, Nowacka, Nowacka się w ogóle nie odzywa, no bo, bo rzeczywiście tu trudno coś powiedzieć, ale oni zrobili błąd. Ja nie będę mówił, że są wojskami yy, Jagiełły, <laughs> które przeszły do Jungingena, czy tam odwrotnie, Krzyżakami, którzy przeszli tam. Nie będę tego mówił, ale, ale naprawdę, naprawdę yy, jest fatalną rzecz zrobili. Można było. Po prostu oni uwierzyli, że ci złodzieje to są złodzieje. I słucham siebie i aż mi tak wstręt bierze do samego siebie, bo to jest takie ujadanie. Ale nic nie pozostało poza tym ujadaniem. Człowiek nawet jak, jak ma obrzydzenie do siebie, no to jednak wydaje z siebie te, te obrzydlistwa takie banalne, te takie popowe, jak to się mówi i tak dalej. Ale ludzie kochani, Kaczyński oszuka wszystkich absolutnie. Już oszukał. Władza oszuka absolutnie wszystkich z tymi pieniędzmi. Nie będzie tych pieniędzy. Oni się odwołują, że jak to przecież naród potrzebował siedemdziesiąt sześć miliardów, naród by nam nie wybaczył. Naród nie wybaczy wam wtedy, kiedy nie gówno dostanie z tych pieniędzy. Owszem, dost-, nawet jeżeli dostaną połowa Polaków, ta lepsza <laughs> połowa Polaków, ta pisowska połowa dostanie te pieniądze, to one też tylko pójdą na ich zatkanie. A natomiast Władza pisowska się okrzepi, obkupi, że tak powiem, tymi, tymi, tymi różnymi rzeczami. I co zacznie robić? Zacznie ładować te miliardy w lotnisko w Baranowie, utopione, i nikt im tego nie zabroni. W, w przekop wiślany, w jakieś, jakieś inne tego rodzaju. O, jeszcze Wisłą, Wisłę chcą. <laughs> Zamiast zawracają Wisłę kijem tak naprawdę. A oni chcą przecież te, robić te tamy na Wiśle, zniszczyć wszystko i na to będą szły miliardy, dlatego że po nich to niech będzie potop, niech będą te, ta Wisła rozleje się, Bałtyk wleje się do Wisły, takie jakieś tam takie rzeczy, no żartuję oczywiście, ale ich nic nie obchodzi, to jest wataha, która myśli tylko wyłącznie o własnym dobru, o własnym dobru, ci wszyscy politycy. Niestety, panie Zandberg, szanowałem pana, wydawało mi się, mogę się mylić ciągle, że jest pan rozsądnym człowiekiem i nawet zaczynam rozumieć, że pan po prostu też wszedł w ten sojusz, yy, prawda, tych dwóch pozostałych partii, S L D i tam te, te, tego, to razem to pan jest, zdaje się, tak? A, a nie wiem w co tam, no mniejsza o to co, ale że nie wypadało panu już, jak pan się zgodził, to teraz pan mówi, no tak, jak wlazł, wlazłeś z wrony, to musisz krakać jak i one. Ale jeżeli pan w ciszy swojego gabinetu, nie, gabinetu może pan nie ma, ale, ale, ale mieszkania po prostu, zastanowić się, to chyba niemożliwe, żeby pan sobie z tego wszystkiego nie zdawał sprawy, że po prostu dotuje się, dotuje się PiS, który będzie rządził, będzie rządził w nieskończoność. Ja wam powiem, ja wam poradzę, ale mówię nie do nich, tylko mówię do, do tej połowy, która, która, która jakoś trochę myśli podobnie jak ja. Słuchajcie, zacznijcie myśleć o P R L u. Ja mogę, ja chcę, chcę i może jeżeli wszystko dobrze pójdzie, jakoś Radio Czopek założymy tutaj, ale <laughs> wtedy, wtedy będę dużo mówił, jeżeli ktoś będzie chciał słuchać. Ale zacznijcie się szykować do P R L u dwa. Będzie tak jak w P R L u dwa. Będzie, absolutnie. Unia? Nie, nie. Ja wiele, wiele filmików do tyłu żartowałem, Unia, Unia, zwalcy kunia. Tak, ona sobie będzie waliła kunia, ale nie będzie się zajmowała nami. Nie będzie, bo po prostu no, to jest tyle państw, to jest też ich własny interes, żeby trwała jakoś tam ta Unia, a żeby trwała, nie można się zajmować jakąś Polską, która raptem psiu bździuma ma w głowie i zaczyna sobie jakieś tam takie numerki walić właśnie tak jak z tymi głosowaniami i tym wszystkim. Osobno już teraz będę kończył, ale polecam się, zaraz jakiś następny filmik zrobimy o tym, jak się przygotowywać do P R L u. I tu będę bardzo dobrych wskazówek. Nie było wcale tak źle. Nie, nie, nie. Pod tym względem tylko trzeba się odciąć wtedy kompletnie od jakichkolwiek gazet, telewizorów, No, w ideale internetu, bo tam w internecie to tam te fake newsy, te trolle grasują absolutnie. Najlepiej od wszystkiego rodzina. Ja nie jestem taki rodzinny. Ja rodzinę można sobie złożyć, skompilować i tak dalej. Prawdziwa rodzina nie zawsze jest najlepsza. Ale w każdym razie w jakimś gronie, w małych gronach zaczniecie, kochani moi, żyć, zaczniecie myśleć, zaczniecie czytać. W P R L-u kultura, hu, hu, kultura była bardzo wysoko. Teraz nie wiem, czy będzie, będziemy mieli żołnierzy wyklętych. No to żołnierzy wyklętych włożyć do szuflady i nie będzie tak źle, i, ale to jest pies pogrzebany. To jest pies pogrzebany z tymi funduszami. Powtarzam, Unia nam nie pomoże, Unia, Unia sobie zwali kunia, a, a y, PiS będzie sobie też walił tam, co, co, co mu przyjemność i dobro będzie sprawiało, a my będziemy musieli żyć tak w takiej, tak to się nazywało kiedyś emigracja wewnętrzna. I do tego dojdzie. I to jest jedyny, jedyny, jedyny jakiś, no, wyjście, wyjście. A na razie, na razie trzymajmy się i nie, nie lamentujmy. Trudno, tu się przegrało, tam siedemdziesiąt sześć miliardów, trudno, zresztą coś tam, że skapnie na następny rząd, ale ten rząd następny nie będzie. PiS się tak wzmocni tymi, tymi miliardami, że nie ruszy się go. A ludzie przecież no, są łasi na pieniądze, no, no, jak już pełno będzie. Mało tego, a nic dobrego nie zrobi, dlatego że ci ludzie pisowscy, którzy są obsiedli wszystkie różne te stanowiska, to oni będą, będą zajmowali się wydawaniem tych pieniędzy jakimiś tam drogami, a będą robili to źle, dlatego że nie umieją tego, bo oni dostali po znajomości te posady, a nie po fachowości. I, i, i tak to i tak dalej będzie szło, czyli do, do P R L-u dwa, trzymajmy się, nie dajmy się, ściskam, całuję, obejmuję, uwielbiam was, no i dobra, będzie dobrze.